Cześć, witajcie na kanale Marco Polska Piłka. Kochani, dzisiaj chciałbym poruszyć temat Lechii Gdańsk, to znaczy zmiany trenera w gdańskim klubie. Zastanawiam się, czy ta zmiana trenera pomoże, bo nie wiem, czy ten problem w Gdańsku po prostu nie sięga, nie sięga dużo dalej niż tylko sama zmiana trenera, bo to tak troszeczkę tam dziwnie wygląda ogólnie z tymi władzami w tej, w tej Lechii. Nie wiadomo już kto czym się tam zajmuje. Jest ogólnie, można powiedzieć, brzydko nazywając, burdel. No i teraz ciężko powiedzieć, jakby to miało wyglądać dalej. Rozwiązane została druga drużyna, rozwiązane zostały rezerwy, więc nie ma tego zabezpieczenia, jest tylko C L J juniorów. Uważam, że to jest trochę za mało jak na taki klub jak Lechia, ale wiadomo, zmniejszyli koszty. Też nie wiadomo, jak wygląda tutaj sytuacja finansowa klubu Lechia Gdańsk. Pewnie nie jest ona jakaś najlepsza. Oczywiście o tym się głośno nie mówi. I tak teraz wiadomo, Lechia jest w trudnej sytuacji. Wydaje mi się, że trener Kaczmarek nie pracował w tej Lechii aż tak źle, nie osiągał aż tak tragicznych wyników na to, jakich miał oczywiście zawodników. No a tutaj nagle takie właśnie mamy, mamy rzeczy, że Lechia po prostu zmienia trenera. Wiadomo, że przerwa była teraz na reprezentację, więc to jest najczęstszy czas u nas w Polsce, w klubach polskich zmiany trenera. Mamy zmiany trenera w Lechii, w Śląsku, w Mielcu i właśnie tak nawiązując do tego trenera Lechii, zwolniono Kaczmarka. W sumie ja to rozumiem, nie, wyniki może nie są, nie były najlepsze, ale myślę, że pan Kaczmarek na osiem kolejek przed końcem byłby lepszym rozwiązaniem, ponieważ zna on ligę, zna już zawodników, nie musi się tej drużyny od początku uczyć. Też nie musiał, wiadomo, łatwiej by mu było dojść do porozumienia z zawodnikami. Teraz wchodzi nowy trener. Jego C V też nie jest jakieś rzucające na kolana. Jest nim David Bella Badia Courier. Jest to Hiszpan.
Zawo- trener ten w ostatnim czasie prowadził dwa kluby na Cyprze i tutaj całkowicie z tymi obydwoma klubami rozegrał czternaście spotkań, z których trzy zwyciężył i jeden zremisował i zanotował dziesięć porażek. Średnia punktowa zero przecinek siedemdziesiąt jeden, więc nie jest to jakaś najwyższa. W ostatnim swoim klubie Paratlima osiągnął trzynaście, zagrał trzynaście spotkań, dwa razy tylko wygrali, raz remisowali, dziesięć razy przegrali, łącznie zdobyli siedem punktów, czyli ta średnia punktowa z ostatniego klubu jest jeszcze niższa, bo jest zero przecinek pięćdziesiąt cztery. No i tak się zastanawiam, czy taki trener, nie znający polskiej ligi, teraz wchodzący do Lechii, jest w stanie ten klub podnieść, tą drużynę. Ja uważam, że tutaj też będzie się liczyła praca mentalna z, tym, z tymi zawodnikami, ponieważ to nie tylko sama gra, ale też mental. Wiadomo, jak przegrywają te, przegrywasz te mecze, gdzieś w głowie to zostaje, że następny błąd może być, następna strata bramki i tak dalej, i tak dalej. Jedno ze dru- z drugim się łączy. Nie ma jako takiego zaplecza. Wiadomo już, bo też czytałem takie wiadomości, że Lechia, jeżeli by spadła, niestety nie będzie mogła rozgrywać swoich meczy na Bałtyk Arenie, więc dla Lechii, jako dla klubu, jest to naprawdę sytuacja nieciekawa. Musiałaby się przenieść na jakiś inny stadion, żeby grać mecze pierwszoligowe. Poza tym odpadną pieniążki z Kanał Plus, a są to duże, naprawdę duże dochody. Do, zawsze można było to dopisać do budżetu, a przepaść pomiędzy pierwszą a ekstraklasą, pierwszą ligą a ekstraklasą jest naprawdę duża. I no, i nie wiem, tu myślę, że tutaj ten problem to nie jest problem trenera. Mi się wydaje, że tutaj problemem są raczej władze klubu, które okłamują tych swoich kibiców i, i tak po, po ludzku, po kibicowsku żal mi kibiców Lechii w, tak, z takiej sytuacji. Być może, no, miejmy nadzieję, że trener Badia utrzyma Lechię w Ekstraklasie, ale będzie to y, zadanie naprawdę bardzo, bardzo trudne. Choćby z tego powodu, że wchodzący trener, też oglądałem z nim konferencję, on nie zna jeszcze tej ligi. On na konferencji oczywiście powiedział, że on oglądał mecze, ale co innego jest oglądać mecz ligi, ligowe mecze Lechii na, w telewizji czy tam gdzieś na komputerze i analizować to sobie i analizować przeciwników, z którymi się będzie Lechia mierzyła, a co innego jest zagrać z tymi przeciwnikami. Więc trener tak naprawdę nie zna tej ligi. No jest, widziałem, to z tego co widziałem, jest dużym optymistą, no bardzo fajnie.
Ale czy potrafi też dotrzeć do zawodników w tak krótkim czasie? Niby ta przerwa była, prawda, teraz na tą kadrę, ale no, zobaczymy, jak to będzie się układało. Myślę, że zadanie, tak jak mówiłem, jest ekstremalnie trudne w tym momencie. Trzeba podnieść morale, trzeba podnieść mental i jeszcze dostosować swój system gry. Preferowana formacja przez tego trenera jest to cztery dwa trzy jeden. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale mówię, według mnie problem nie tkwił tylko w trenerze. Ja, na, jako, gdybym, gdyby to na przykład, gdybym ja miał, gdybym ja prowadził gdańską Lechię, nie zmieniałbym w tym momencie trenera. To wydaje mi się, że to nie ma najmniejszego sensu. To było takie szukanie na szybko, na już. Najpierw był jakiś El Maestro, który przyjechał do Gdańska, nie podjął się tego prowadzenia tego klubu, co było też, jak już kiedyś wspominałem w swoim którymś z filmów, właśnie przyjechał ten El Maestro, miał mieć umowę półtoraroczną, tutaj okazało się, że umowa do podpisu była półroczna, no i facet się tego nie podjął i też się nie dziwię. Tutaj trener Badia ma na razie to, że najprawdopodobniej będzie prowadził do końca rundy drużyna, tak przynajmniej tutaj pisze, przypuszczalnie, zakończenie przypuszczalne nie wiadomo kiedy, czyli do końca rundy, czyli kilka spotkań i tak naprawdę kilka tygodni na, na, na to, aby to wszystko ogarnąć. Nie życzę mu źle, życzę dobrze, no ale czy to się uda ogarnąć ten temat, to nie wiem. Te władze też zachowują się bardzo dziwnie. W tym momencie chcieli się już pozbyć Legii, Lechii, przepraszam, chcieli się pozbyć Lechii już w Ekstraklasie, nie znalazł się żaden kupiec i wątpię, jeżeli by doszło do tego, że trener jednak nie da rady utrzymać tego klubu w Ekstraklasie, takie, jeżeli taki czarny scenariusz przyjmiemy, wątpię, że Lechia, Lechię ktoś kupi w pierwszej lidze. To naprawdę nie będzie łatwe. Tym bardziej pierwsza liga wcale nie jest taka łatwa, jakby się mogło wydawać. Przykładem tego może być Wisła, która spadła. Też właśnie nic wcale nie jest tam łatwo. Teraz akurat jest na lepszych obrotach, ale mówię, nie jest to, nie jest to łatwe, nie jest to proste po spadku. Po spadku też pewnie większość z tych zawodników, którzy są, nie zostaliby tutaj w Gdańsku na kontraktach. Kończy się kontrakt na przykład trzydziestego bodajże czerwca Łukaszowi Zwolińskiemu, najlepszemu w tym momencie według mnie zawodnikowi gdańskiej Lechii. I to jest chyba jedyny chłop, który mógłby zostać w Ekstraklasie.
i od trzydziestego będzie do wzięcia za darmo, więc pewnie, pewnie się jakieś kluby do Łukasza Zwolińskiego zgłoszą, jeżeli by miał być ten spadek. Może gdyby było utrzymanie, może uda się przedłużyć ten kontrakt. W każdym razie no, nie jestem tutaj takim optymistą, że nowy trener będzie miał tutaj łatwo i że zmieni to w przeciągu kilku tygodni, no i Lechia wyjdzie z kryzysu, bo tak jak mówię, tak myślę, że po prostu ten problem tkwi du- dużo dalej niż, niż tylko sam trener. Ja, według mnie niepotrzebne było to zwalnianie. Uważam, że pan Kaczmarek mógłby poprowadzić Lechię, spróbować ją utrzymać. Być może myślę nawet, że byłyby tu większe szanse niż nowy trener, nie znający ligi, nie znający drużyn przeciwnych. Ja mówię, to nie chodzi o właśnie o takie oglądanie meczy, a co innego jest oglądać, co innego jest zagrać z poszczególnymi drużynami, tym bardziej, że utrzymanie się w lidze zamieszanych jest wiele zespołów, z którymi Lechia będzie grała bezpośrednie mecze, czyli każdy zespół będzie walczył praktycznie o, o, o życie i nikt tu nikomu nogi nie odstawi i tutaj bardzo, bardzo dużo pracy przed trenerem Badią. Uważam, że ten pomysł nie był najlepszy, ale zobaczymy, przekonamy się już niedługo, bo, bo w ten weekend, jak zacznie się, zaczną się rozgrywki w naszej Ekstraklasie na nowo, po tej przerwie na kadrę i zobaczymy, jak Lechia zaprezentuje się w pierwszym meczu. Oczywiście też nie, nie można oceniać trenera po jednym, dwóch, trzech, czterech spotkaniach, no ale on tych spotkań nie będzie miał zbyt wiele i musi działać bardzo szybko. Czy zadziała tutaj tak zwana nowa miotła? Zobaczymy i zobaczymy, jakie będą, jak też drużyna zareaguje, jak będzie reagowała na współpracę z trenerem Badią. No i to by taki był krótki mój odcinek właśnie o, o Lechii i o tym nowym trenerze. No, zapraszam Was oczywiście na kanał Marko Polska Piłka po weekendzie albo i w weekend nawet w niedzielę, w niedzielę myślę już na podsumowanie rozgrywek pierwszej, drugiej ligi. Oczywiście też w ciągu tygodnia, no w sobotę najprawdopodobniej też Wiślacki Kącik, stały, stały punkt kanału Marko Polska Piłka. No i Na to Was zapraszam. Dziękuję za wszystkie lajki, za opinie, za suby, które już otrzymałem dotychczas. Zapraszam Was, żeby, jeżeli się Wam ten kanał podoba, do subów, żeby nas było coraz więcej. Cieszę się, że doszedł, doszła do nas teraz następna osoba i jest nas już sto trzydzieści sześć. Może uda się dojść do stu pięćdziesięciu, do dwustu subów. Byłoby to fajne. Podzielcie się swoją opinią, co sądzicie o tej zmianie trenera Lechii. Czy trener Badilla będzie w stanie wyjść z tą drużyną z kryzysu, w którym się gdański klub znalazł.